Dziecko zwane Jezus. Misterium. Scenariusz. W rolach głównych. Zdjęcia. Muzyka. Reżyseria.
Scendi, adesso tocca a me.
Zejdź, teraz moja kolej.
Scendi, l'asino è mio. No.
Nie teraz, później.
Siamo quasi arrivati.
Rabbi, Gesù non vuole scendere.
Jezus nie chce zejść.
Ragazzi, su, andiamo. Sempre le stesse cose.
Uspokójcie się.
Anche tu, Gesù.
Czy zawsze musicie się tak zachowywać?
Dovrebbe essere proibito dalla legge portare i bambini in pellegrinaggio.
Nie powinno brać się dzieci na pielgrzymki.
Se ci fosse sua madre qui saprebbe lei cosa fare.
Twoja mama wiedziałaby, co należy zrobić w takiej sytuacji.
Da tempo immemorabile noi abitanti di Beth Shean offriamo la nostra ospitalità ai Nazareni in pellegrinaggio verso la città santa.
Od niepamiętnych czasów oferujemy naszą gościnę Nazarejczykom pielgrzymującym do Ziemi Świętej.
Così sia anche questa volta nel nome del Signore.
Witam.
Benvenuto, fratello. Benvenuti, fratelli.
Benvenuto, come stai, eh?
Niech będzie pochwalony Pan. Jak się czuje twój syn?
Una lettera da darti.
Benvenuti. Vengo con voi a Gerusalemme.
Wybieram się do Jerozolimy.
Potrete dormire qui da me stanotte.
Grazie, Aaron.
Se tu sapessi quanto ti ho aspettato, Giuseppe.
Możecie się ugościć u mnie.
Davvero?
Dziękuję, oczekiwałem ciebie.
È per via della porta che non chiude bene.
Doprawdy?
I falegnami non ci durano.
Moje drzwi się nie domykają.
Troppo poco lavoro.
Stolarze uciekli stąd, bo jest zbyt mało pracy.
Te l'aggiusterò subito. Ma è così rotta che forse non vale la pena.
Zaraz je naprawię.
Meglio farla nuova.
Zresztą są tak zepsute, że lepiej zrobić nowe.
Rifarai il lavoro quando ripassi da qui.
Zrób je, jak będziesz wracał.
No, no, se n'è andato dietro una lucertola.
Widzieliście Simone? Nie. Może goni jaszczurkę.
Simone! Simone! Hai visto mio figlio Simone?
Widziałaś mojego syna? Nie.
Credevo che fosse con gli altri. E invece?
Myślałam, że jest tutaj.
Aspetta.
Zniknął. Idę go szukać.
Vado a cercarlo.
È la prima volta che porti tuo figlio a Gerusalemme?
Po raz pierwszy zabierasz syna do Jerozolimy?
Le feste di Pasqua, sì.
Na święto Paschy? Tak.
Ma la città santa la conosci già.
Miasto już zna.
Conosco anche la casa del re.
Byłem też w siedzibie króla.
Ha una bella immaginazione, il ragazzo.
Ma bujną wyobraźnię.
Ah, sì, sì, io non lo capisco mica sempre.
Tak. Nie zawsze go rozumiem.
E tua moglie?
A żona?
È rimasta a casa, un parente malato.
Została w domu.
Bisogna
Opiekuje się chorym kuzynem.
È prescritto che un ebreo debba andare in pellegrinaggio a Gerusalemme almeno una volta all'anno.
Każdy Żyd powinien co najmniej raz do roku udać się na pielgrzymkę do Jerozolimy.
Ma non è affatto sicuro che anche le donne debbano andare.
Nie wiem, czy nakaz ten dotyczy także kobiet.
Se ti sentisse mia moglie.
Certo, ci lamentiamo delle donne e poi...
Gdybyś znał moją żonę. Narzekamy na kobiety, a nie potrafimy bez nich żyć.
A me manca molto. È già successo che la vita ci abbia separati.
Bardzo za nią tęsknię. Zdarzały się już momenty, że byliśmy rozłączeni.
Che è successo?
Non si trova più.
Zniknął syn Agara.
Tutti a cercarlo.
Forse ha perso la strada.
Co się stało?
Lungo la strada non c'è. Nessuno l'ha visto.
Nie ma go. Wszyscy go szukają, może zabłądził.
Simone! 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 Simone!
Da quella parte non c'è!
Nigdzie go nie ma. Nikt go nie widział.
Abbiamo cercato dappertutto! Anche nel pozzo!
Wszędzie go szukaliśmy.
Quando lo trovo mi sente.
Kiedy go znajdę?
Simone! Simone!
Io l'ho visto cadere! È caduto dal cielo!
Widziałem, jak spadał z nieba, nie potrafił latać.
Non sapeva volare! È per questo che è morto!
Umarł.
E allora il Signore gli ha tagliato le ali!
Bóg odciął mu skrzydła.
E poverino, nessuno lo cura nella Valle dei Morti!
Biedaczek. Nie miał mu kto pomóc.
Nessuno lo cerca nella Valle dei Morti! Nella Valle dei Morti! Nessuno!
Simone! Simone. Simone.
Simone. Gesù, mi hai chiamato, vero Gesù? Ho sentito la tua voce.
Wołałeś mnie, Jezu. Słyszałem twój głos.
Non sapeva volare.
Nie potrafił latać, dlatego umarł.
E così si presenterà al
Stanie przed obliczem Boga w dniu ostatecznym.
accusandolo
Gesù, dove sono gli altri?
Zobaczy tłum zmarłych przed tronem Pana.
Ci hanno lasciato indietro.
grandi e piccoli che stavano
Wołałeś mnie, Jezu. Słyszałem twój głos.
Non ti fermare, ti stanno aspettando.
Gdzie są pozostali? Zostawili nas w tyle.
Dio, ringraziamo il Dio che è stato ritrovato.
Nie zatrzymuj się. Oczekują ciebie.
Racconta.
Dzięki ci, Panie, odnalazł się.
Volevo sapere dove ti eri nascosto.
Ve l'ho già detto.
Powiedz, co się stało. Gdzie się ukryłeś?
C'era una lucertola. Io quasi stavo per prenderla.
Chciałem złapać jaszczurkę, upadłem.
Sono caduto.
Wydawało mi się, że latam.
Mi sembrava proprio di volare.
Bałem się.
Avevo paura.
Potem zapadła ciemność i Jezus mnie przebudził.
Poi tutto è diventato nero e Gesù mi ha svegliato.
Ma non può essere caduto, non ha nemmeno un graffio.
Nie mogłeś upaść. Nie masz nawet zadrapania.
Non dice la verità.
Nie mówisz prawdy.
Per me si era nascosto.
Io sono caduto.
Va bene, va bene, non è successo niente.
Upadłem.
Se non mi credete, andate a chiederlo a Gesù.
Najważniejsze, że wszystko się dobrze skończyło. Jeżeli mi nie wierzycie, spytajcie Jezusa.
Gesù, Simone ci ha detto che sei stato tu a ritrovarlo.
Simone mówi, że go odnalazłeś.
Forse tu puoi spiegare quello che Simone non riesce a spiegare.
Wytłumacz nam, co się wydarzyło.
Sì, padre.
Tak.
Simone dice di essere caduto in un precipizio.
Powiedział, że spadł z urwiska.
Questo non l'ho visto.
E allora cosa hai visto?
Co widziałeś?
Raccontamelo tu.
Sembrava che dormisse.
Wyglądał, jakby spał.
Io sono caduto.
Upadłem.
Ma non puoi essere caduto, dovrebbero esserci delle ferite, esserci del sangue.
Gdybyś naprawdę upadł, byłbyś okaleczony.
Forse ha perso la strada, si è stancato, si è messo a dormire.
Pewnie zabłądził, zmęczył się i położył się spać.
Sì, forse.
Io sono caduto.
Może?
Eh sì, sei caduto.
Upadłem.
O forse lei.
Może ci się to tylko przyśniło.
Va bene, forse è come dici tu. Io dormivo, ho sognato di cadere e Gesù mi ha svegliato.
Możliwe. Położyłem się spać i przyśniło mi się, że upadam. I Jezus mnie przebudził.
È Gesù.
Wyglądał, jakby spał. Pewnie.
Scusate se vi abbiamo disturbato.
Przepraszam za zamieszanie.
Buonanotte.
Buonanotte.
Dobranoc.
Buonanotte, Gesù. Buonanotte, Simone.
Che tua madre sia benedetta.
Całe szczęście odnalazłeś go.
Tu me l'hai ritrovato.
Hai visto che bella notte?
Piękna noc.
Staremo bene qui.
Masz zbyt twarde łóżko?
Un po' duro il letto?
Eh sì.
Tak.
Speriamo che non faccia troppo freddo.
Miejmy nadzieję, że noc będzie ciepła.
I nostri padri erano abituati a dormire.
Nasi ojcowie byli przyzwyczajeni do spania pod gołym niebem. My nie.
Però anche noi abbiamo dormito nel deserto.
Chociaż zdarzyło się, że spaliśmy na pustyni.
Sei abbastanza coperto?
Jesteś dobrze przykryty.
Credo di sì.
Tak.
Fammi vedere. Chissà che direbbe tua madre se
Co powiedziałaby mama, gdybyś zachorował? Dlaczego się przebrałeś?
Perché ti sei cambiato?
Mi ero sporcato.
Pobrudziłem się.
Gesù, a me puoi dirlo che cosa è successo veramente.
Mnie możesz powiedzieć prawdę.
A tua madre hai sempre detto tu.
Mamie wszystko mówisz.
Ma tua madre non è con noi. Ci sono io vicino a te.
Zresztą nic się nie stanie, jak mi nie powiesz.
Ma sì, perché ti faccio tante domande. Se non mi dici niente, non è successo niente.
Dzięki Bogu wszystko się dobrze skończyło.
Niente. Grazie a Dio. Non è successo niente.
Ho visto i morti, morti grandi e piccoli, che stavano dritti davanti al trono.
Widziałem zmarłych, dużych i małych, którzy stanęli przed tronem.
Ho visto i morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono.
Nie potrafił latać, dlatego umarł.
Sapeva volare, è per questo che è morto.
Stanie przed obliczem Pana Boga w dniu sądu ostatecznego.
E così si presenterà al Signore il giorno del giudizio, accusandolo del proprio sangue.
Było dużo krwi.
Sangue, c'era tanto.
Co się stało z krwią?
E tu che sei un uomo di Dio, devi darmene ragione.
Pan Bóg weźmie na siebie krew naszych grzechów w dniu sądu ostatecznego.
Dov'è finito quel sangue? Il Signore dà, il Signore toglie. Il Signore ha sulle mani il sangue degli innocenti. Prende su di sé il sangue dei vostri peccati nel giorno del giudizio.
Widziałem śmierć nad przepaścią.
Ho visto la morte incatenata sul fondo del precipizio.
Non so cosa dire, Rabbi, alle tue domande non c'è risposta.
Nie wiem, co odpowiedzieć.
Devi capire, sentivo il dovere di parlarti.
Nie znam odpowiedzi na pytania.
Quell'uomo, come sai, mentecato, un po'
Zrozum mnie. Ten mężczyzna uważany za szaleńca i żyjący dzięki dobroci bliźnich przysięgał mi, że Simone spadł w przepaść.
ha giurato di aver visto il piccolo Simone precipitare dalle rocce. L'ha visto morto, pieno di sangue.
Widział go martwego, całego we krwi.
Possibile, non aveva ferite il bambino.
Povero disgraziato dice che Gesù lo carezzava e il sangue passava.
Niemożliwe, nie miał ran. Nieszczęśnik twierdzi, że krew Simona przenikała w ubrania Jezusa,
Ha detto così, passava nelle vesti di Gesù.
Ma non ha senso.
gdy ten tulił jego ciało. Jak to przenikała w ubrania Jezusa?
Cosa vuol dire passare le vesti di Gesù?
E diceva cose misteriose.
Opowiadał niestworzone historie.
Ho visto i morti, grandi e piccoli, che stavano in piedi davanti al trono.
Widziałem zmarłych, dużych i małych, którzy stanęli przed tronem króla Izraela.
Proprio queste parole. Che trono? Gli ho domandato. Il trono del re di Israele. Che strane parole. Forse non hanno senso.
Dziwne słowa.
Eppure quell'uomo è incapace di mentire, è incapace di inventarsi cose di questo genere.
Być może są pozbawione sensu. Z drugiej jednak strony ten człowiek nie jest zdolny do tego, by kłamać.
Innocente di un animale o di un angelo, chissà.
Jest niewinny niczym anioł.
Hai interrogato tuo figlio?
Kto wie?
Sì.
Lui cosa ti ha risposto?
Rozmawiałeś z synem? Tak. Co ci powiedział?
Quello che sappiamo già, quello che ha sempre detto.
To, co wszystkim.
Sì, certamente. Chissà cosa ha creduto di vedere quell'uomo.
Oczywiście. Kto wie, co widział szaleniec.
Buonanotte, Giuseppe.
Dobranoc.
Buonanotte, Rabbi.
Dobranoc.
Rabbi, Rabbi, io voglio essere, voglio essere un buon padre per mio figlio.
Chciałbym być lepszym ojcem dla syna.
Chiedi l'aiuto di Dio.
Módl się do Boga.
L'aiuto di Dio. Il sangue passava nelle vesti di Gesù.
Krew przenikała w ubrania Jezusa.
Dio mio,
Boże, pomóż.
Dio mio, aiutami. Aiutami.
Dovrebbero essere qui vicino, appena coperte dalla sabbia.
Powinny być tutaj.
Trenta passi dalle rovine, diceva il vecchio.
Starzec mówił, że znajdują się trzydzieści kroków od ruin.
Se hai mentito non te la caverai facilmente.
Ho detto la verità, ero un ragazzo quando mi portò qui quel vecchio che sapeva.
Jeśli kłamiesz, to będziesz miał kłopoty. Mówię prawdę.
Ora quel vecchio è morto.
Kiedy stary mnich mnie tutaj przyprowadził, byłem małym
Forse sono l'unico che sa qualcosa.
E allora continua a cercare.
chłopcem. Teraz jestem jedyną osobą, która o tym wie.
Diceva trenta passi dalle rovine, dovrebbero essere qui.
Szukaj dalej. Mówił trzydzieści kroków od ruin.
Nascoste così bene che non si troveranno più, mi pare.
Powinny być tutaj. Są tak dobrze ukryte, że nie można ich odnaleźć.
Nascoste perché le generazioni future possano ritrovarle.
Ukryte tak, aby przyszłe pokolenia mogły je odnaleźć.
Cinquant'anni fa, quando il romano Pompeo conquistò la nostra santa terra,
Gdy Rzymianin Pompejusz podbił naszą ziemię pięćdziesiąt lat temu, myślano, że naród Izraela będzie wymordowany, jak za czasów Asyryjczyków i Babilończyków, a słowa Boga zostaną na zawsze stracone.
pensò che il popolo di Israele sarebbe stato massacrato e disperso. Un nuovo olocausto come al tempo dei nemici assiri e babilonesi, e che si sarebbero perdute per sempre le parole di Dio.
Io sono venuto fin qui per ritrovare le profezie del Messia, re di Israele.
Przybyłem tu, by odnaleźć proroctwa dotyczące nadejścia Mesjasza, króla Izraela.